Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Grand Theft Auto Online. Jak widzicie, spadł śnieg. Za oknami śniegu nie ma, ale przynajmniej jest w Los Santos, czyli teoretycznie na odwrót. Tu nie powinno go być, a u nas powinien być, ale u nas go nie ma, a jest tutaj. Taka ciekawa, ciekawa anegdotka. Tak więc dobrze, co się zmieni od poprzedniego odcinka? Przedstawię wam mojego nowego ulubieńca, którego odkryłem. Jest on niesamowity, a mianowicie jest to właśnie ten samochód. To jest według mnie genialny. On jest genialny, to jest genialna zabaweczka. Słychać już po dźwięku silnika, co to jest. Można tutaj wymodelować, wymodelować, wymalować sobie wnętrze. A on osiąga takie prędkości jak nie jeden super samochód, taki jak na przykład T dwadzieścia. Dodatkowo w tej aktualizacji Festive Surprise, czyli wszystkiego najlepszego, doszły nowe klaksony, takie jak ten. Jest to pętla, jak będziemy jechali szybciej, to on będzie szybciej grał. No właśnie. Można to zaobserwować. Kolejną kwestią będzie fakt, ym, że przeprowadziłem się z powrotem do Eclipse Tower, gdzie wykupiłem sobie dwa apartamenty. Dwa apartamenty z modyfikowalnym wnętrzem, więc się do nich udamy. A ja wam pokażę, jakie samochody mi przybyły. Tak więc jesteśmy w pierwszym naszym garażu i tutaj ze sportowych, tak mówię, doszedł ten właśnie Shafter. Dinka Jester była, Masakro było, ten Velieser czy jakoś tak był, ale doszedł nam nowy Osiris. Chyba po raz trzeci go kupiłem, bo kilka, zawsze jak mi brakuje kasy, to tak się sprzedaje, ale jest to genialny super samochód, jeden z moich trzech i zawsze to on miał te trzy super samochody, które są w kolorze takim żółtawym. To jest oczywiście Progen T dwadzieścia, Pegassi Osiris oraz Truefate Adder, czyli teoretycznie najszybszy super samochód. Pokażę wam jeszcze apartament. Pokażę tylko wam, nie będę wam pokazywał dwóch apartamentów, obu, gdyż oba są takie same. Pokażę wam tylko jeden i zobaczycie, jak on wygląda. Tak mi się spodobała ta stylizacja, że w obu użyłem tej samej. Nie wiem, czemu on akurat mi się spodobała, ale ma coś w sobie. Tak więc u, zaraz nas winda dowiezie. Praktycznie jesteśmy na miejscu i jesteśmy. Tutaj mamy choineczkę. Jakieś strzały słychać, ale to nieważne. Cheater w sesji. Mamy choineczkę sobie. Tak wygląda właśnie wystrojenie tego wnętrza. Jest naprawdę bardzo proste. Jezu, jakie to jest piękne. Zobaczcie. Śnieg spadł. Jest. Drop money, czyli cheater. Super. My cheaterów nie lubimy.
Kurczę, naprawdę, nie wiem, co w tym wnętrzu jest takiego, ale ono jest epickie. Szkoda, że nie możemy tu wyjść. To jest szyba. Wejdźmy sobie i się przebierzmy. Nie będę się przebierał w stroje Mikołaja takie jak te, gdyż one mi się niespecjalnie podobają. Mam gdzieś tu swoje stroje zapisane. O, i to będzie dobry, mm, dobre ubranie na właśnie taką pogodę. A tak prezentuje się wnętrze drugiego garażu, czyli dokupiłem sobie właśnie tutaj tego ballera, czyli terenówkę, oraz tego, jak on się nazywa, zapomniałem. Nie, to jest, to jest baller, przepraszam. To jest baller, a to jest chyba galler, czy jakoś tak. To są bardzo podobne nazwy. To jest Brawler, no właśnie. No mówiłem, one są bardzo podobne te nazwy, ale... No to właśnie te dwa samochody sobie dokupiłem. Z mojego zapasowego garażu ściągnąłem sobie mojego kochanego Dukesa. Mówiłem wam, że go kocham, ale ten samochód jest lepszy. Nieprawda, nieprawda. No i oczywiście mój Lowrider. No i dwa motorki, tego jeszcze nie tuningowałem. Tak więc... Ach, pieprzeni ci też dobrze, ja sobie zmienię sesję, wiecie? To jest straszne, co tu się dzieje. Tak więc już jesteśmy sobie w sesji jednoosobowej i sobie potestujemy nowe rzeczy, jakie doszły. Czyli między innymi... Zatrzymaj się. No, mogę dodać, że właśnie jeżdżenie na śniegu strasznie się ślizga. Możemy sobie podnieść śnieżki, dokładnie. Za pomocą klawisza G podnosimy, za każdym podniesieniem mamy aż trzy śnieżki. Tak więc sobie porzucajmy. Ten efekt rozbryzgiwania się śniegu jest epicki. Czy myśmy za właśnie pomocą śnieżki wybili szybę? Ciekawe. Tak. No chyba tak się nie da, ale fajnie, że mamy śnieżki. Naprawdę bardzo przyjemny, przyjemna rzecz. Też pamiętam wersję na, w pierwszych świętach dwa tysiące trzynastego właśnie. Jak pierwszy raz śnieg spadł w Los Santos. Hmm, też chyba już wtedy były śnieżki. Ale śnieg był trochę inny, pamiętam, bo wtedy już grałem właśnie w online. A, na tej postaci to są już trzecia zima jest, trzecie święta. Więc wszystkiego najlepszego. Tutaj mamy piękną choinkę w środku miasta, która już tu stoi chyba od dwóch dni. Stała sobie bez śniegu, teraz fajnie jest klimatycznie, jest śnieg, jest choineczka. Naprawdę, niby pierdółka, a jak można docenić fajnie.
Ogólnie dostaliśmy też prezent od Rockstara, czyli wyrzutnię fajerwerków, którą ja już mam też prawie od dwóch lat. Cały czas w ekwipunku, więc... A przy każdym wydarzeniu oni dają tą wyrzutnię. No, mam nadzieję, że dadzą w końcu coś oryginalnego. I ogólnie zobaczcie, jakie to jest fajnie dopracowane. Na przykład tutaj zobaczcie, mamy pod tunelem, tutaj nie ma śniegu. Ogólnie wiem, że to na logikę, ale skoro Rockstar taki śnieg dodaje tylko i wyłącznie właśnie raz w roku, a jest to tak dopracowane, to naprawdę trzeba to doceniać. Poza tym uważam nadal, że to jest głupota, skoro robią tak piękny, bo nie bójmy się tego powiedzieć, przepiękny śnieg, genialnie dopracowany, to dlaczego dają go tylko raz w roku, jakby chociaż na tydzień, na miesiąc dali. Dla mnie to powinno, każdy gracz powinien mieć możliwość, czy nie wiem, byłyby sesje ze śniegiem i byłyby se- sesje bez śniegu. Gracz by sobie wtedy wybierał, czy chce właśnie yy, grać w śniegu, czy też nie, ale no, dyktatura. <laughs> Dobrze, co tam jeszcze doszło? Tampa, tak? Więc zobaczmy, czy jest. Przynajmniej miała dojść. Tutaj miała być, tak? Jest! trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy. Sporo. Ale sobie ją przetestujemy. Podobno ma być modyfikowalna w warsztacie Benego, ale to, w to, to raczej już nie wierzę. Jeżeli będzie to trochę lipa, bo pieniążków nam nie starczy na tuning. Więc zobaczymy, co ten muscle car będzie potrafił. Mam nadzieję, że jakoś będzie się różnił od przeciętnych muscle carów. Okej, mamy naszą Tampę. A pierwsze wrażenie jest... Hmm, ciężko powiedzieć. Dźwięk silnika taki trochę znany, jakoś nieoryginalny, chociaż tyle by mogli zmienić. O cholera. <laughs> Zabił się jeszcze o mnie. Trochę się ślizga, ale to wiadomo, śnieg, ale ten samochód trochę bardziej. Ale dobra, stuningujemy go, zobaczymy, co tutaj mamy za możliwość w tuningowaniu tego samochodu. Ale zima jest przepiękna. Zaraz weźmiemy jakiś samochodzik, samolocik i sobie polatamy. Tak więc dobrze, stuningujmy sobie ją na maksa. Mam nadzieję, że to nie będzie najgorszy zakup w online w moim życiu. Dobra, niech będzie tak. Kurczę, dobra, niech będzie to. Chociaż ten napis Tampa taki na tym tle takim innego koloru nie wyglądałby źle, ale co ja tam wiem. Hmm, to wygląda ładnie akurat, maska. Cholernie podobny będzie ten samochód do, do Dukesa.
Dobra, ten klakson sobie weźmiemy. Światło. Czy neony do takiego samochodu będą pasowały? Hmm, chyba tak. Kolor damy sobie na jakiś taki purpurowy. Zrobimy sobie ją również na czarno. Taki metaliczny czarny. O, mama. Kolor dodatkowy, metaliczny. No, pomarańczowy nie wygląda źle, szczerze mówiąc. Żeby jak będzie wyglądał z białym. Żeby się do reszty moich muscle carów tak fajnie komponował. No, chyba weźmiemy tak. Emblemacik oczywiście. Klatka, o. Będzie ona przeszkadzała trochę? Nie, klatki nie biorę, szczerze mówiąc. Dach, to tutaj mogę, tak jak myślałem. To zostawię sobie, bo to ładnie wygląda, trzysta tysięcy warta. Dobra, weźmiemy taką sobie dolnolotkę, jak to ja na to mówię. Skrzynia biegów, turbo, Boże, ile pieniędzy. Jakiś muscle koła, fele. Wybaczcie, że tak dosyć cicho mówię, ale no jest dzisiaj Wigilia i właśnie to jest również powód, dla, dla którego nagrywam sam. Ten odcinek miałem nagrać z wami, moi drodzy widzowie, ale no, że ten śnieg cholera jasna spadł w cholerny, w cholerną Wigilię, przez co no wszyscy nie, nie będziecie w Wigilię przecież przy komputerze siedzieć, więc ja i tak mam to po Wigilii wrzucę, ale nagrywam dzisiaj w nocy, więc dopiero Wigilia się zaczęła, godzinę temu jest pierwsza. No, przed chwilą mówię, wyszedł ten dodatek i no i właśnie mm, tak to właśnie wygląda, dlatego nagrywam dzisiaj sam. Ale myślę, że niedługo będzie również okazja, żeby nagrać sobie z wami, moi drodzy widzowie. No jest dosyć późno, ja nie chcę wam ani osobom niektórym zawracać głowy, to jest już... Nagram dzisiaj po prostu solo ten odcinek. Sprawdźmy, czy możemy tą tampę u Benego sobie stuningować, ale wątpię, tak jak myślałem. No to trochę Lipton. Czy tampa jest warta tych pieniędzy, czyli około ośmiuset tysięcy? Może siedmiuset, coś koło tego. Bo tyle wydałem na nią razem z tuningiem. Szczerze mówiąc, to tak nie za bardzo. Jeżeli będę chyba jakiś samochód sprzedawał, to prawdopodobnie ona pójdzie pierwsza pod nóż, że tak powiem. Oj, nie warto, nie warto. Nie, nie jedzie się jakoś nią przyjemnie. Hmm. No taki zwykły muscle car, których jest i tak dużo w grze.
Tak więc właśnie tak ta Tampa będzie się prezentowała na tle naszych dwóch pozostałych muscle carów. Nawet ładnie, no ale jak już wspomniałem, to nie jest to, czego oczekiwałem. Wiecie co, zamienię Dukesa i Tampę miejscami. O, lepiej od razu. A ja wam pokażę Brawlera, gdyż jest to też genialny samochodzik, który pokochałem. Jest to suwik. Naprawdę bardzo przyjemnie się nim jeździ. Teoretycznie teraz tego nie mogę wam pokazać, gdyż jest śnieg. Teraz będzie się ślizgał jak każdy samochód. O, tutaj mam cię po prawej stronie wersję niestuningowaną. No właśnie. Ale to bardzo przyjemnie wygląda. Samochód naprawdę jest w porządku. Do takiego jeżdżenia sobie jak najbardziej polecam. Ja w takiej zimowej atmosferze właśnie jadąc sobie z kokpitu i oglądając to piękne Los Santos w zimowej otoczce, pojadę sobie na autostradę i zobaczymy sobie całe Los Santos, że tak powiem, dookoła. Więc tutaj zaraz sobie wjedziemy na autostradę. Bardzo ciężko się teraz jeździ, ale naprawdę, no chyba nie zaprzeczycie, że wygląda to przepięknie. Pojedziemy sobie do Sandy Shores po samolocik, którym sobie również zwiedzimy całe San Andreas dostępne w G T A pięć z lotu ptaka. A my właśnie wjeżdżamy sobie zaraz tutaj na autostradę. No jak widzicie, naprawdę ten samochód, który kupiłem, on jest naprawdę niesamowicie szybki. Nie ma on może dużego przyspieszenia, ale na prostych i po dłuższym czasie potrafi nawet i Progena T dwadzieścia wyprzedzić, więc jest to samochód niesamowity, polecam i bardzo tani. Jeżeli zaczynacie grać w G T A Online i chcecie sobie kupić jakiś sportowy samochód tani, to właśnie polecam wam ten. Jest to Shafter V dwanaście, sportowe. Niesamowity samochodzik. Zobaczcie jak, no sto dwadzieścia mil to właśnie tyle Progenem siedzie, sto trzydzieści prawie. Zobaczcie, jakie to jest szybkie. Nie wszystkie samochody są takie szybkie. Nie wiem właśnie, czy to jest błąd, który się wkradł Rockstarowi, czy naprawdę chcieli zrobić taki tani i szybki samochód, ale wyszło im niesamowicie. Ten samochód jest niesamowity. Dobrze, zadzwonimy sobie do Pegasusa po jakiś... Wow, dobry kierowca. Po jakiś samolocik. Odrzutowy na przykład. Tak więc dobrze, zbliżamy się sobie już do lotniska. Jezu, jak to przepięknie wszystko wygląda. Nie ma. Wow, dojechałem do Sandy Shores bez żadnej stłuczki. Progres.
Wow. Dobrze, zwiedzimy sobie to zaraz z lotu ptaka, całe San Andreas. Nie no, widok jest po prostu nieziemski. To, co Rockstar robi, jest piękne i straszne zarazem. Piękne, sami widzicie dlaczego, a straszne, że daje to nam tylko na jeden dzień. I to wtedy, kiedy najwięcej z nas nie będzie właśnie siedzieć przy komputerze, bo albo wyjedzie sobie do rodziny, albo będzie siedziało sobie razem z rodzinką przy stole, ale nie będzie grał w G T A, a przecież no, nie w takim dniu. Ja na przykład dlatego nagrywam w nocy, gdyż jutro nie będę miał czasu, wiem, że sobie zaraz to wyrenderuję i potem wam wrzucę. Tak. A no, wiem, że wielu z was nie będzie miało okazji tego zobaczyć, więc możecie sobie obejrzeć ten materiał tutaj. Wow! <laughs> Zobaczmy sobie to z kokpitu. Przecież to jest przepiękne. Zobaczcie sobie to wszystko zaśnieżone. Rockstar, ty zły stworze. <laughs> Tworzą takie rzeczy i dają je tylko na jeden dzień. To woła o pomstę do nieba. Napis Vinewood. Tor dla koni. Jakie to jest wszystko <laughs> przepiękne. Te góry ośnieżone. Kurczę. Może rozegramy sobie jakiś wyścig albo deathmatchik. Zobaczymy. Zobaczymy, co mi, do czego mnie dobierze. Ale to za chwilkę jeszcze sobie polećmy, zobaczmy, jak wygląda jacht w zimowej nocy. Ale powiem wam, że przy tym śniegu troszeczkę spadają F P S-y jednak. Jednak nam to nie przeszkadza. Widać już w oddali naszą bestię. Te światełka piękne. W zimowej atmosferze. Jacht też modyfikowałem, zmieniłem mu kolory między innymi. Właśnie widzicie, wow. Też przepiękny, przepiękna rzecz. Wow! Hupsi. Nawet nie zauważyłem tafli wody. Dobrze, to widzimy się gdzieś zaraz w jakimś deathmatchu czy wyścigu. Tak więc wylądowaliśmy sobie właśnie w wyścigu. Sobie przetestujmy może. Hmm. A pojedziemy sobie Jesterem dzisiaj. Damy na siebie dyszkę. Jezu, wyglądam jakbym był, znaczy moja postać wygląda, jakby była lekko upośledzona. Dajcie coś na siebie, bo mi zakładu nie zaliczy. Dał stówę, yeah! I próbujemy. Albo stracę dziesięć tysięcy, albo nie stracę dziesięć tysięcy. Dobra, Kuruma Easy i Elegy. Stuningowany. To już bardziej mój konkurent. Dobra, zobaczmy, jak nam pójdzie.
Yeah. Jester nie jest jakimś najszybszym samochodem sportowym. Jakbym chciał wziąć najszybszy, to bym wziął Massacro. Wow. No. Jesus Christ, you stupid. Ja pierdykam, no. Co za shit. Przez takie coś mogę przegrać wyścig. Co jest śmieszne ogólnikowo. Ale to jest takie chamskie, no jak mi wjechali po prostu. Żeby specjalnie, żeby specjalnie mnie wygrał. No dobry jestem w te wyścigi, nie? Boże, jak takie coś boli. Pomału ich chyba doganiam, ale... Jeszcze potrzebuję trochę czasu. Chyba gościu wpadł w poślizg jeden. To ten z Kurumą. To nice, ha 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 ha. Teraz czas na ciebie. Mnie też tak pokarało. Nie wiem za co. Tyle teraz z tego pierwszego musi coś trafić, jakiś szlak. Bo inaczej rip skiny. I rip dziesięć tysięcy. I rip wyścig, fuck. No to trzeba naprawdę uważać. Bo na tym śniegu łatwo wpaść w poślizg. Ciężko się skręca i ciężko się hamuje. Na tym wyścigu było wyrównanie włączone, więc tego gościa powinno teoretycznie jakaś niewidzialna magiczna siła opóźniać, która tego nie robi. Z tego co wiem, wyrównanie było włączone, którego ja w ogóle nie czaję i nie wiem, po co zostało takie coś dodane. No zobaczcie, jeżeli gość jest pierwszy, tak jak ten tutaj, to wyrównanie powoduje to, żeby inni, którzy są za nim, mieli szansę i... Czekajcie, muszę się skupić. Mieli szansę i go po prostu dogonili, więc delikatnie mówiąc jego coś spowalnia czasem jak on jedzie. Nie jedzie pełną szybkością, a my z tyłu dostajemy boosta i mamy szansę go dogonić. Ale coś teraz chyba... Nie jestem pewien, ale na osiemdziesiąt procent było włączone wyrównanie. Fuck. Dobra, skończymy na drugim miejscu. Tu już trzy czwarte wyścigu za nami. Musiałby albo w coś przypierniczyć, pewnie się nie stanie, bo jak ktoś mi mówi, głupi ma zawsze szczęście, a jeszcze głupszego mija. Mnie właśnie omija szczęście. Ale zobaczymy, może taka tyci tyci nadzieja jest. Nie, dupa. Tak więc pojedziemy sobie jeszcze jeden wyścig, największa korporacja. Ja mam Progena T dwadzieścia, przede mną Progen T dwadzieścia, a jeszcze przede mną Waka, a za mną Turismo. Więc wiem, że Waka na pewno tego wyścigu raczej nie wygra. Albo ja, albo ten Progen. Mam nadzieję, że to ja. Jest taki wyścig trzokrążeniowy, zaraz zobaczymy, na czym on polega.
I jestem pewny, że na pewno wyrównanie jest włączone na pewno w tym wyścigu. Co do poprzedniego jakiejś stuprocentowej pewności nie mam. O tych skurkowańcu chciałeś mnie zepchnąć. Kurczę, że mi tak przycina, no. Fuck, to przez to przycinanie nie mogę skręcić, no. A jak mówiłem, Waka jest na końcu. Bo Waka to jest chyba najgorszy super samochód. No ja pier... Jakie to jest chamskie. Specjalnie będą mi robili, żebym przegrał ten wyścig. Zawsze jak postawię, to przegram, jak nie postawię, to wygram. Tego nie powinienem stawiać na siebie. No dobra, to są trzy okrążenia, więc jeszcze jest szansa. Szansa na sukces. No chyba, że znowu mi coś specjalnie drogę zablokuje. Fuckerino jedno. Okej. Przypierdzielił, jest dobrze. Dobra, przejdziemy sobie, sobie w cieniu aerodynamicznym. I sobie go wyprzedźmy i tego też sobie wyprzedźmy. O, właśnie to jest wyrównanie. Zobaczcie, ja go doganiam. Pomału, pomału, ale go doganiam. Sorry. Taki mamy klimat. <laughs> Wow, TIDZIMI zły. Jestem taki so bad. Pewnie jeszcze się nade mną odgryzą. Ale to, co zrobiłem, było serio chamskie. <laughs> Yeah. Dobra, jak na razie mnie nie doganiają. Fuck! Zagapiłem się. Dobra, doganiają mnie jednak. Ale my się nie przejmujemy. Bam, bam, dawaj, dawaj, dawaj! Pieprzone wyrównanie. Widzicie, nie jadę pełną mocą. Do co najmniej sto trzydzieści powinno dochodzić, a jadę sto dziesięć. To jest pieprzone ograniczenie, dobra. Tutaj wyprzedziłem, tutaj zdobyłem prowadzenie i tutaj ja go nie utracę. Albo jednak mo- nie! <laughs> Fuck you, fuck you, fuck you! Wygrałem, wygrałem, jeje, wygrałem, wygrałem. Bam! Dzięki wielkie za obejrzenie. Może nawet do usłyszenia w niedługim czasie, zobaczę, może jeszcze dzisiaj, kiedy to nagrywam, znajdę może chwilę, może nagram jeszcze jeden odcinek, wtedy może nawet za kilka dni zobaczycie kolejny, zobaczymy jak to będzie, więc dzięki wam wielkie za obejrzenie. Do zobaczenia i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się.
A big kiss for you.